Szczerze mówiąc, to sam nie wiem, jak to się stało. Poczułem potrzebę ruchu. Zawsze się ruszałem, trenowałem jakieś różne sporty. Ostatnio nie. I znalazłem informację o dojo tutaj na Hubskiej i mimo swojego wieku mówię, a jeszcze raz spróbuję. I nie żałuję, chociaż czasami po dzisiejszym treningu na przykład trochę żałuję, ale <laughs> dostałem w paluchę kijem, ale bardzo się cieszę, że się zmobilizowałem i że chodzę i że się ruszam. Nie, aikido zacząłem trenować rok temu, tak? Ponad troszeczkę, ale wcześniej trenowałem różne sporty. Piłkę nożną, zapasy kiedyś, rower to tak cały czas, w sumie jakiś boks chodziłem nawet na jakiś boks. Co jakiś czas zmuszam się do tego, żeby aktywować się fizycznie. Wiesz co, nie wiem, czy mogę coś powiedzieć, co mi daje aikido, bo na razie to daje mi ból <laughs> i cierpienie, ale myślę, <laughs> że jak będę wytrwały, to nauczy mnie czegoś, jakiejś, nie wiem, pokory może. No, na razie to mi daje przede wszystkim ból i wycisk chyba aikido. Walka z samym sobą chyba, tak jak to tam dla mnie przynajmniej. No. Dla mnie aikido jest walką z samym sobą. Na pewno jak każdy sport czegoś uczy i coś może wnieść w życie codzienne, ale to ja chyba tak tego nie traktuję. Dla mnie to jest po prostu forma ruchu, znaczy nie chcę też, żeby to jakoś płytko zabrzmiało, ale dla mnie to jest po prostu aktywność plus, nie wiem, to chyba za wcześnie jeszcze mówić o jakiejś drodze, ale no, walka z samym sobą i droga, droga, jakaś droga, nieustająca droga.